Dzień dobry! Ostatnio kupiłam sobie mini szklarnię, którą umieściłam w dużym tunelu foliowym, żeby móc to ogrzewać, kiedy nocą temperatura będzie spadać poniżej zera. I już niedługo takie przymrozki przyjdą, dlatego muszę opracować plan ogrzewania tego i właśnie dzisiaj zacznę próby. Używam takiej kamionkowej doniczki. Na podłodze w tunelu mam folię, więc muszę to dobrze zabezpieczyć przed płomieniami i przed ciepłem, więc ustawiam kilka warstw, żeby to ochronić. Znalazłam w domu taki stary ruszt z piekarnika, który idealnie się nada do tego, bo między doniczką a świeczkami musi być przestrzeń, żeby docierało tam powietrze. I tak wygląda pierwsza konstrukcja. Użyłam jednego podgrzewacza, żeby zobaczyć, żeby nie przegrzać tego tunelu. Kupiłam też specjalny termometr, który ma pamięć temperatur, więc mogę sprawdzić sobie, jak temperatura kształtowała się przez całą noc. No i nadszedł wieczór, w szklarni jest 10 stopni i pora zapalić świeczkę. Ważne, żeby na dole doniczki był otwór, który umożliwi swobodny przepływ powietrza. Mini szklarnię zamykam, duży tunel foliowy też zamykam. No i zobaczymy, jak to będzie. Rano kolejnego dnia poszłam sprawdzić. Temperatura w tunelu 14,5 stopni. Na zewnątrz było około 11. Ale podgrzewacz okazał się trefny, nie spalił się do końca. No i zobaczmy, jak się kształtowały temperatury. I ja to zapalałam około godziny 18 i widać, że tutaj od 18 temperatura troszkę wolniej spadała, więc to nie jest jeszcze to, o co mi chodziło. Więc kolejnego wieczoru przygotowałam już dwa podgrzewacze i takie, które dłużej się palą, około 8 godzin. Musiałam zmienić podstawkę, żeby się zmieściły.
I próbujemy kolejną noc. Mini szklarnię zamykam, duży tunel też zamykam. I tutaj widzimy już następnego dnia, że temperatura podskoczyła jakieś 1,5 stopnia od momentu zapalenia tam świeczek i powoli spadała. Nie wiem niestety, w którym momencie te świeczki przestały się palić, ale mniej więcej po 8 godzinach. Następnego dnia zapaliłam też dwie świeczki, dwa podgrzewacze, ale już użyłam innej doniczki, glinianej, terakotowej, no bo we wszystkich instrukcjach właśnie takiej doniczki używają. Natomiast jest większy otwór u góry i też nie wiem, czy to nie spowoduje, że ciepło będzie uciekać. Ale trzeba się przekonać. I rano wracamy, jest 16 stopni w szklarni, na zewnątrz około 10. Podgrzewacze się ładnie wypaliły i na wykresie widać, że od 18 przez godzinkę temperatura podskoczyła jakieś 2 stopnie, ale ważne jest, co się dzieje później, że ta temperatura bardzo powoli spada. I też wychłodzenie nastąpiło około godziny 4:30 dopiero, więc będę zapalać te świeczki po prostu później, nie około 18, tylko około 20. I około 6 godziny już słońce będzie z powrotem nagrzewać tą szklarnię. Więc mam nadzieję, że się uda. Na pewno dam znać. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia niedługo.